Witam serdecznie widzowie, z tej strony PlOTRISPSTR0NG. A dzisiaj zobaczycie moją powtóreczkę na Draveku. Była to moja siódma bitwa, którą zagrałem tym czołgiem. I zobaczycie tutaj pięciocyfrowy wynik, czyli niezły w moim wykonaniu. No i w skrócie, w trakcie tej powtórki opowiem wam jakieś ruchy, tu zagrania również, jak i opiszę wam ten czołg, dlaczego jest nawet lepszy w Prime niż Chieftain, bo wiele osób tak mówi. Moim zdaniem jest bardzo porównywalny. No i co no, mapa Westfield, losowanie z jedną artą, same X-tiery, czyli nieźle. Na Draveka na jednostki się boją. No i na początku robimy dwie free pechy w lodóweczkę. Taki był mój zamiar. A udało nam się przez to, że miała się słabe kamo. No i to, że jednak Dravec z polowymi może wyciągnąć nawet 50 parę kilometrów na godzinę. Musicie mieć to na uwadze, czyli prawie jak jakieś 260 czy i7. To jest bardzo imponujący wynik, to więc tak, mobilność ma Dravec świetną. Działo też liczę sobie, bo z racji ze wszystkimi tutaj rzeczami, HP Turbo dosy wiadomo, wyposażenie moje, no to jest 0,29 celności na 100 metrów, czyli bardzo dobry wynik. Od razu to kanon tak głupio wychyla, no i kanon Penera można właśnie tam przebić po tym ala wizjerze, czy jak to można nazwać. Musi się troszkę wkurzyć, o, kolejna pecha siedzi. A jak z penetracją Draveka? No to jak chodzi o działo, no to też penetracja 315, peterki bardzo szybkie, bez perka. Tutaj mam, to jest prawie 1200 metrów na sekundę, totalnie wystarczy na praktycznie wszystko. A to taki fajny snapik mausika, nieco. No i jak na razie mamy 2300 uszkodzeń, dosyć banalnie. Miałem to na uwadze, że Godzilla się nie spotowała jeszcze, ale no <laughs> zaczyna się klikanie baboka we mnie. No i parę pestek jeszcze dostanę, mogę wam to już powiedzieć. Ale ja nie mogę się bać, muszę tutaj... O właśnie, jest Streety Godzilla. Muszę tutaj grać agresywnie, bo no jak Dravec gra na hula, no to on musi wykorzystywać tutaj głową, ale dosyć agresywnie. Trzeba ryzykować, jak się chce świetny wynik. Jak na razie na Draveku mam 4,5 tysiąca DPG, czyli nawet nieźle bym powiedział.
Jeszcze tym czołgiem pogram, a na razie sobie polowe expie. No i co, no Godzilla dostała też spota, a propos bitwy. No i tutaj wyparowała z pomocą teammateów. 3300 dymka już jest. Alfa na Draveku też jest lepsza niż na jakimś 260 czy Chieftainie 450. Kaliber też jest nieco lepszy. Oj. No i tutaj Kokodrillo się odezwało. Ale w tego Mausa mogło to wejść akurat, to już jest RNG. I co, no wynik bitwy jest dosyć równy, 4-2, HPK nie wygląda to normalnie tak. Dobrze nawet idzie obydwóm drużynom. No i opuszczenie działa, ja propos jeszcze działa, tak dokończę. To jest minus 8, więc działo się więcej, ale jest nieźle, bym tak powiedział. No jakby miał tyle co Chieftain, to też szczerze powiedziawszy, bez dwóch zdań bym powiedział, że jest o wiele lepszy od Chieftaina. DPM również jest tu super, bo ja tam na fioletowym dosyłaczu, no z całymi tak perkami, tam 3,5 gdzieś. No jak się odpali Desperat i tak dalej, to wiadomo, więcej będzie. No i co na razie? No wynik 5-5. Teraz mamy nieco większą stratę. Ja sobie zrotowałem troszkę tutaj właśnie, żeby złapać kanopenera na tym, że będzie chciał to BZT tak dobić. No i kolega przypłacił to życiem i sobie zginął. No więc się dowiedzieliście, że Dravec jest mobilny. Bardzo ma świetne działo. Oczywiście no penetracji mogło być trochę więcej, ale to są PCR 315. No jak ktoś potrafi celować, no to w większości nie będzie problemu z przebiciem. A teraz tu łapiemy Tajpika. Kolejna pestunia. Bitwa się zapowiada na długo, no i taka w rzeczywistości będzie. Oczywiście dla mnie i dla każdej osoby, co robi top damage, jest to ważne, żeby nie była szybka. No i co? No i jeszcze powiem wam o pancerzu. No pancerz jest ciekawy. Tutaj na chwileczkę zatrzymam jeszcze powtóreczkę i wam tak pokażę z pancerzem. No tak, dolna płyta prawie cała jest do przebicia przez większość czołgów, ale musicie mieć to na uwadze, o właśnie, że tutaj ta cała dolna płyta nie jest do przebicia, bo tym niżej celujecie, tym jest taki paseczek skontowany i tam nie będzie wchodzić w większości. Nie wiem jak to z hitami, może z hitów będzie wchodzić, ale może się tam zrykoszetować.
No i jeśli będziecie tym grać na wieżę, jak ja tutaj, w większości przypadkach na tej mapie, no to tak, no macie ukryty garnek, jeszcze tutaj mam jakiś duperelle. No i tu jest garnek, nie? Co taki ma jeszcze z tyłu. No i tak naprawdę no nie ma szans mnie przebić. Można sobie powiedzieć, no gdzie? Jakiś jak pancer, czy jakiś tedek, jakikolwiek szansę ma tu gdzieś w jarzmie. Ale i tak znikome. Więc na hule jesteście prawie nie do ruszenia. To jest strasznie toksyczny czołg pod tym względem, no jak Chieftain w sumie. Więc tak, no jak jest, a jak pokazujecie dolną płytę, no i cały kadłub, no to tylko tu dolna płyta jest, o, do przebicia. Nie cała, musicie pamiętać, że nie najniżej celujcie. Ale pamiętajcie, że jak w Chieftainie, jak tu będą traczkami wychylać zawodnicy, no to tak samo drawek, o, tu jest paseczek, to możecie przebić sobie tutaj. Będziecie mieli zielone, jak tak jest podbity. Nawet jak się kontuje, jesteście niżej od niego, to będzie tu wchodzić. I w sklejce bardzo łatwo przejść draweka. Tutaj wszędzie macie na zielone. Jak drawek daleka celuje, czy 260 nawet. Ale cały kadłub też jest na zielone. Jesteście trochę wyżej, to też tutaj to będzie wszystko na zielono, bo to nie ma grubego pancerza, tylko to ma bardzo skontowany. No więc tyle jak chodzi o pancerz. Można tym robić sobie skrapa, jest niezły, podobno do Chieftaina, ale nie wiem, który jest lepszy. No i teraz wracamy do powtóreczki. No wszystko tutaj praktycznie opisałem. Jest najważniejsze i teraz możemy się skupić dalej na bitewce. Mamy już na liczniku 5400 uszkodzeń i jeden frag. No i wiemy, że tam jest street. Ja coś tu próbowałem poblindować, bo mi się nie spieszy, spokojnie trzeba sobie powiedzieć. No HP macie podobnie jak ta Chieftain. Miałem wcześniej więcej, ale go macie stokowo chyba 2200, coś takiego. Więc nie tak dużo. No z minusów to jest pewnie to HP, że jest trochę tego mało, ale no, taki czołg i taki świetny, jak ktoś potrafi tym grać. No to wystarczy. Tu na spokojnie sobie dalej tutaj gramy. Tutaj postanowiłem zagrać agresywnie, no bo mam dosyć tego HP, street mi tu nie da. No i tu w wieży Type 5 Heavy siedzi pestka. No i sobie lecimy dalej. Zaryzykowałem, bo mógł mi tutaj dać. Ale chyba po górnej płycie mi tutaj dał, albo nie przymierzy do końca. No i sobie farmię tutaj mamuty. Elegancko. Teraz na pewniaczka się skontuje.
No i tutaj trochę źle przymierzyłem. No i on chciał mi dać tutkę za to. Myślałem, że przyjmę, bo jeszcze tego nie przebiję. Ale teammate tutaj mi pomógł. Nie dostałem za 700, ale dostałem za 300 boboka. No lepszy deal taki niż dostał się tutaj pika jeszcze. No wiemy, że tam Street jest dalej raczej. Bo ten Type 7.1 ode mnie z drużyny nie gra jakoś agresywnie tutaj. Ktoś się mausikiem trochę zajął. Wynik bitwy jest bardzo wyrównany, właśnie to jest kwintesencja randomów. Jeśli macie takie, to świetnie. Można walczyć do końca. W bardzo close bitewkach. Postanowiłem teraz przyjechać do STBK, żeby właśnie na close spróbować tego streeta złożyć. No i jak się spodziewałem, Street dalej tam został, no bo gdzie by zrotował. Miał dalej spot mouse'a z przodu, więc myślę, że sfarmimy. Sfarmi sobie. No i co ja teraz robię? Ryzykuję, wiadomo, na HK jest ten mouse. Type jeszcze żył, STB jeszcze żyje. I wiem, że ja muszę tu zaryzykować, jeśli chodzi o wynik, i muszę sfarmić tego całego sobie streeta. No bo nie chcę ogryskiem się najpierw zajmować, tylko trzeba już tego streeta karcić. Na razie idzie bardzo dobrze, mouse mi nie daje pestki, jeszcze się oczywiście spoglądam dla pewności. Ale tu mi street zniknął, postanowiłem blinda dać, ale troszkę chyba krzywo strzeliłem. Ale weszło to. Tu street mi dał pestkę. No właśnie, polosowało. No tu mi street dał pestkę arta, ale jakoś udało się dojść streeta, bo za bardzo podbił się tym zawieszeniem hydropneumatycznym do góry. Nie polosowało na szczęście. No i mamy 8 koła na liczniku. Bitewka no bardzo close. Tutaj arta nam bardzo pomogła, dobiła Mausa jeszcze tajpikiem. Żyje, co jest na plus. No i Kokodrillo gdzieś tam w rogu mapy, no ale raczej go zabiją. Bo dwa medy na luzie go skrócą. No ja widząc ten wynik, że raczej jest na minusie właśnie te 1500, albo że Kokodrillo też jest jakiś pewnie one shot, czy tam nie ma całe HP, to raczej jest właśnie HP-kami na minus. Oni mają artę, mamy artę. Jest wynik 12-12, w skrócie 3 na 3. No i jak widzicie, no troszkę blindów dałem, więc pestek nie jest za dużo. Ale wiem, że raczej te medy są obite. I zagram przez jakiś czas na spokojnie, bo nie wiem, co te medy chcą robić, bo na minimapie nie widać.
Chcą też po mnie jechać nagle czy coś, więc ja tutaj spokojnie robię okopy, bo wiem, że prędzej czy później raczej mój teammate w medzie zginie. I będę musiał tutaj czekać. Jak widzicie, odpalił mi się tutaj Desperat i ładuje 8 sekund, czyli prawie pół sekundy krócej niż wcześniej. To jest bardzo przydatne. Tak mieć też dobre na większości pojazdach. No i jak widzicie, Cocodrillo zginął od Progetto. No i teraz się zastanawiam, czy pojadą po Artę, czy będą jechać najpierw po mnie. No ja tutaj spróbowałem zająć pozycję jakkolwiek na wieżę, żeby pripechy dać, czy mieć wokół siebie równy teren mniej więcej. Wiadomo, że ciężko tutaj o to, bo o, czy to no tak patrzę przy redline może jechać, czy to drugą stroną. Nie, ale nie miałem dużego pola do popisu. Ja wiedziałem, że muszę poczekać na ich ruch i dopiero coś zadecydować. No i zauważyliśmy, że Koncept 5 pojechał po Artę. No i ja postanowiłem zaryzykować. O właśnie, tym bardziej, że Project też został spotowany. Jechać po 261 enemy. <laughs> A co jest najlepsze? 261 dopomogło nieźle, bo zabiło Koncepta 5 jeszcze. Ale niestety, jak widzicie teraz na czacie, to nie miał żadnych szans 261, bo ma brak amunicji. Dobra, ammo, tak to może by jeszcze coś w Progetto dał. Ale chyba i tak by nie zdążył przeładować. Ale chociaż dobił Koncepta 5, co jest ultra ważne. No i teraz jadę po Artę, bo wiem, że jak mnie kliknie, to będę na one shot dla Progetto. 65, ja nie wiedziałem, ile ma HP. Rok. No i tutaj strzelam z apeków, żeby APC-ki szybsze zostały raczej na proga. Arta nie trafiła, no i tutaj takie coś się dzieje. Poleciało mi gdzieś w bok celownika. Się wkurzyłem, ale wiem, że mam dużo czasu, to jeszcze sobie podbiję. Zmienię na APK, jest czas, dam pewną pestkę. Jest. I od razu bez zastanowienia, minuta 25, wraca na kapa bez żadnych innych skrupułów. Raczej on nie zjedzie, bo dużo czasu nie zostało, 2 minuty i 40 sekund. No i tu zobaczycie mobilność Draweka, właśnie jadę 50, 52. Koło tego z polowymi było z 54, 55. Jak widzicie, Arta pisze, że game over, że nie dojadę. A ja mówię, że raczej dojadę. No. W 20 parę sekund przejechałem taką tutaj część mapy.
Więc raczej dojadę sobie. Jadę jak najszybciej tym midem. Bo tu trzeba ryzykować, no. Nie wiedziałem, ile on ma HP. Mógł mieć fulla, mógł być ogryzkiem. Ale i tak trzeba do niego dojechać i coś robić. Niecałe 2 minuty do końca. Zostało 32 sekundy do kapa. Ja wiem, że tu mam tyle krzaczków, że raczej on nie powinien spotnąć, a cały kap jest na open. Pocisków raczej mi starczy, jak nie zmisuję. No i podjeżdżam tu wyżej właśnie w krzaczki. Zdążyłem dojechać do kap przez tą świetną mobilność. No i mam tutaj double busha, daję pewną pechę. Progetto. Okazuje się, że ma full HP. No i tu był lekki kłopot, a z drugiej strony właśnie mogłem pobić moją barierę po raz pierwszy 10 tysięcy na koncie i tu dałem kolejnego blinda, który raczej wszedł. Jeszcze raz go spróbuję spotnąć, ale jak stoi w krzakach czy za budynkiem, nie ma szans na wykrycie Progetto. No i co? No muszę ryzykować dalej. Wynik chcę, żeby był lepszy. Około 9800 miałem w tej chwili. Albo 9400. No i skradam się do góry, bo nie została niecała minuta do końca bitwy. No trzeba w takich bitwach ryzykować, bo się chce jak najwięcej damage'a. Tu nie ma na co czekać i się modlić, że on sam przyjedzie. Chociaż full HP i mógł tutaj podbić, a zachował się troszkę jak bocik. Ale coś tam nastrzał tym progiem, ma jednak 4 fragi. No i ja sobie tu podbiję od góry, żeby mieć dominację wysokościową. No i go tutaj spotuję, czyli no i widzimy, że blindzik wszedł. I nie mogę opuścić działo, jeszcze bez spota. I tutaj spokojnie z krzaczka, pewną pestkę. Teraz mam już spota, ale jest teraz na jeden dobry strzał albo na dwa, jak nie polosuję. No i zostało 10 sekund do końca, wiem, że muszę dusić, <laughs> żeby zrobić jeszcze pestkę albo wygrać bitwę. Jadę, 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 stoi w kapie. Lecę od prawej strony, daję snapa, strzela mnie, 3 HP. Ma prog, ja 140. No i na styk się dobijamy nawzajem. I jest koniec bitwy. Więc to było szalone. I w tej bitwie wam, widzowie, powiem, że zrobiłem 10 800 uszkodzeń, czyli po raz pierwszy na moim koncie, w mojej karierze przebiłem barierę 10 koła. No tym czołgiem ciężko nie robić 10 koła. Tym więcej bitew zagrasz, tym większa szansa, czy tam na 11 tierach. Ale na pięciocyfrówkę przekroczyłem po raz pierwszy na Draweku, nie na 11 tierze jednak. Czego byłem zadowolony. No i jest remis, no. Mogłem spróbować trochę, że się starać, żeby było zwycięstwo, ale nie było tutaj czasu.
Ale wynik jest ogólnie imponujący i mam nadzieję, widzowie, że wam ta powtóreczka się spodoba. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję lub komentarz. I komentarz, czy wbijacie Draveca, czy wam się podoba nim granie. A ja się z wami będę żegnać. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.